Cześć kochani, jestem Coen, to jest CoensCave. Dzisiaj trzeci moduł do wewnętrznego wroga na Foundry, czyli Power Behind the Throne, a po polsku to jest Szara Eminencja. Skończyłem właśnie grać, mam ten moduł, więc może czas pokazać go troszeczkę szerzej, tak żeby ci, którzy nie grali, też nie mieli już spoilerów w temacie tego, co ten moduł daje. Jeśli wiecie w ogóle Foundry, jak działa, czyli mamy sceny, mamy aktorów, mamy journale, mamy różnego rodzaju biblioteki, zdjęcia, muzykę, no to to wszystko gdzieś tutaj w tej paczce od, od Crucible siedem dostajemy. I między innymi właśnie, moi drodzy, to są sceny, scen jest około dwanaście i to są sceny, które pokazują nam po pierwsze od takich drobnych rzeczy jak, właśnie tutaj podrzucę może droga do Middenheim, które są po prostu czysto poglądową mapą, po takie rzeczy jak, gdzie ja tu byłem, Templar Arms Activate, jak na przykład tawerna, w której możemy być, która ma swoje elementy, która ma oczywiście swoje drzwi, wiecie, magazyny, opisy, a jednocześnie kiedy klikniecie sobie na postać, to nam ma wtedy tam wgląd, można sobie chodzić po tych mapkach, kto co lubi, to wszystko tutaj jest. Tych scen jest trochę, łącznie z, mam nadzieję, że to nie jest spoilerowa, siecią połączeń, która zawiera całą masę intryg, połączeń, zależności, które w tej kampanii są rozgrywane i to, że tutaj jest to w tym module, jest bardzo fajnym elementem. Co nie jest fajnym elementem, moi drodzy, a co od razu będę wam mówił, to jest to, że tutaj nie znajdziecie mapy, która jest, no właśnie, mapą Middenheim, a która jest bardzo, bardzo, bardzo potrzebna do tego, żeby sobie tutaj grać. Mapa do Middenheim niestety jest w module do Middenheim, który jest sprzedawany oddzielnie i ja tą mapę na chwilę włączę, bo mapa do Middenheim jest cholernie potrzebna. Bez niej właściwie granie będzie bardzo, bardzo ciężkie, więc kupienie sobie drugiego modułu Middenheim City of the White Wolf yy, polecam, zalecam. Yy, przy okazji zobaczycie sobie może też szczęśliwe tutaj, ale yy, nie ma dużo grafik, ale to, co mamy tutaj, to jest też to jest jedna sprawa, ale dwa, że wszystkie te elementy, które są, prowadzą nas do pełnego glosariusza, pełnego wpisu tego, co macie w podręczniku, e, tysięcy odnośników, więc można sobie potem wchodzić w głąb i, i znajdować rzeczy. Oczywiście wszystko po angielsku, ale to nie do mnie, to do nich. Mapka jest potrzebna. Fizycznie jak graliśmy właściwie gro naszych sesji bazowało na tym widoku, na patrzeniu, gdzie jest przestrzeń, gdzie są różne eventy. Nie trzeba wiele rzeczy sobie dodawać specjalnie, no ale bądźmy szczerzy, jeśli lubicie mieć każdą scenę na oddzielnej scenie, to będziecie potrzebować dodatkowych rzeczy. Takich na przykład jak arena walki o tytuł szampierza Middenheim. Jak na przykład jeśli chcecie turniej łuczniczy, to też będzie potrzebne. Jeśli chcecie wejść głębiej w ogrody i na przykład w tych ogrodach tam gdzieś jakieś scenki sobie rozgrywać, no to wypadałoby sobie dodać scenę. Tutaj polecam Midjourney albo inny A I generator, żeby sobie te graficzki pogenerować, bo są, bo można ładne medieval plus garden party plus, no właśnie, dwa, trzy tagi i to, to zadziała. Ale tego właśnie w scenach korowych do Do, w, do Power Behind the Thrones nie ma. A jak widzicie, no właśnie, jest to dopiero w Middenheimie. No i, no i trzeba to sobie złapać. Drugim elementem, który jest bardzo ważny, są oczywiście postacie, które są jako aktorzy i ci aktorzy mają te kilka rozdziałów. Też jak widzicie tutaj po, po, po rzeczach, które tutaj są, to mamy na przykład Companion z, z dodatkowymi rzeczami gdzieś tam latają. Ale chyba najważniejszym jest appendix, który ma tam główną dozę wszystkich takich najważniejszych postaci i je sobie można pooglądać, poklikać. Albrechcie, Helscher. Ja co lubię jeszcze robić, to, to jest ten element o, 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 o pojawiających się rzeczy, nie? Więc, więc, więc śmiało wszystkich aktorów dostaniecie. No i potem jak poszukacie sobie po journalach, to co jest w journalach, to Power Behind the Throne ma po prostu pełne journale wszystkich swoich rozdziałów, rozpisując to, co gdzieś tam się dzieje. Ja będę, nie chcę wam spoilować, ale, ale one są po angielsku do wyczytania, do złapania, więc, więc wydaje mi się, że to jest chyba najważniejsze, co powinno być. Jeśli chodzi o itemy, to, to tutaj chyba modułu Power Behind the Throne ja nie widziałem z itemami. Tabelki, no tabelek troszkę pewnie gdzieś tam znajdziecie, ale też jest kilka. Bezspoilerowo, gra jest prostym sandboxem, nie? I mając ten moduł, mnie wydawało się, że to jest bardzo, bardzo, bardzo przydatny element. Właśnie w takim duchu, że po pierwsze macie wszystkich ludzi, po drugie, po drugie macie też ten, te, te połączenia, tą siatkę, która gdzieś tu się pojawia. No i po trzecie, mając też moduł Middenheimu, który jest tutaj chyba wymagany według mnie, ale w takim sensie wymagany, że, że ja uważam, że, że jest nieodzowny, że jest potrzebny, że jest przydatny. Wiecie, jak w sandboxie coś zaplanujecie sobie nieliniowo i ktoś powie, że chciałby iść do jakiejś tawerny gdzieś w jakimś regionie, albo nie wiecie, no właśnie, jak coś uknąć, ugryźć, zrobić, to najeżdżając sobie potem po kolei, wiecie, na jakąś dzielnicę, zobaczycie, ok, tutaj mamy co? To jest róg chyba, tak? Więc to będzie prawdopodobnie jakaś tawerna. Oczywiście, że tawerna. Obok niej macie opis miasta, czyli tak na miasto, czy na dzielnicę. I też macie informację o dzielnicy, o jej ważnych miejscach, o jakiejś farmacji, o jakichś zaczepkach do haczykach, do, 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 do mini questów, które mogą być ciekawe, fajne, kolorowe, a które też są spójne ze światem i lorowo dodające się. Więc jeśli kiedyś drugi raz ktoś będzie grał, to będzie wiedział, że w dzielnicy e, Ostor jest ta knajpa, ona tam powinna być. E, no chyba, że ktoś powie, że o ja nie, u mnie to, tego nie ma. No to jak u ciebie nie ma, to świetnie, ale w oficjalnym parametrze czy w dodatku Middenheim ta tawerna tam jest, ona ma swojego właściciela i ma swoją agendę i to no jest spójne. Jeśli gracie bez loru i bez, bez tej agendy, no to, to wiemy, że jest świątynia Ulryka i że mamy Al-Ulryka jako bohatera.
To teraz jak bardzo chcecie coś usuwać lub nie. No pewne rzeczy są stałe i choć bardzo wymagające w związku z tym dla gracza, czy dla mistrza gry, który wchodzi w świat, żeby no to teraz muszę wszystkie wiedzieć te tawerny, czy nie? Nie musisz wiedzieć, ale mając moduł, zdecydowanie granie w Szarą Eminencję jest yy, prostsze. Jest prostsze, bo Szara Eminencja jest też kampanią, która wymaga grania w długiej linii czasowej, w long game'ie, dzień po dniu, kiedy dzieją się pewne rzeczy, których pewne rzeczy nie ma, na eventach, na których mm, dzieją się pewnego rodzaju spotkania. I teraz, no właśnie, yy, gra pozwala się tym bawić i pozwala się tym, yy, no temu dokładnie przyjrzeć. Więc tutaj polecam jak najbardziej patrzenie na to, yy, co tu można zrobić i, i w jaki sposób można się do tego yy, zabrać. No też oczywiście jest Companion, który też jest tutaj wypisany, więc wszystkie takie drobne rzeczy można sobie, na przykład Graf's Garden Party, zobaczyć, jak się do niego dostać, kto będzie w środku, jakie są właśnie schedule, czy to są właśnie rozkładówki. Sporo handoutów, które można też obejrzeć, które można, jeśli macie odpowiedni moduł, sobie wypapować, więc zobaczyć je jako, jako aha, jak wypapowałem, to ich nie mam jako, <laughs> jako wy nie widzicie na, na, na O B S-ie. Ale graczom można pokazywać każdy z kolejnych handout, dawać dostęp i, i one są. Są niestety po angielsku i, i nic z tym nie zrobimy, ale to, co gdzie się dzieje, o której godzinie, kto się pojawia, jak to szeroko może być ujęte. Nie wczytujcie się, jeśli chcecie sobie spoilować, ale jeśli ktoś lubi zobaczyć, to możecie sobie tam przez chwilę spauzować i zerknąć, co tam w tym module jest. On jest identyczny jak polski, tylko po prostu przetłumaczony na, nie przetłumaczony na, na, na nasz rodzimy język. To, co ja tutaj gdzieś widziałem, to to, że jeśli chodzi o, o zewnętrzną część miasta, tego, co dzieje się dookoła, to tutaj niespecjalnie wchodziliśmy w to. Natomiast kanały miasta, domy, pałac był trochę rozczarowujący, jeśli chodzi o, o, o scenę, bo ten pałac faktycznie jest takim pałacem nawet nie średniowiecznym, bardzo bym powiedział takim, wiecie, renesansowo, gdzieś barokowo e, miejskim. E, I trzeba było trochę sobie, wiecie, tutaj pokombinować, co tu się dzieje, dlaczego i na co, po co. E, ale on jest. E, jeśli mieliśmy scenę, gdzie chłopaki gdzieś bili do kogoś, to e, zaraz klikniemy Erwina. A, tutaj graliśmy bez, bez, bez światła, ale światło można też sobie włączyć, wyłączyć, w zależności jak wam potrzeba. Moduł ma dużo, ale nie ma Middenheimu mapy i nie ma całego tła Middenheimu, więc dwa moduły trzeba sobie kupić, żeby to grać. No i sama kampania, moi drodzy, to myślę, że to jest miejsce, w którym dobrze byłoby sobie powiedzieć wprost, że od tego miejsca będzie spoilerowo. Więc jeśli słuchacie, oglądacie, to, to, to be aware, Bo ja teraz odpalam rzeczy, które mówią nam trochę o świecie. Moi nie oglądać, jak to mówią. Kochani, jest taka piękna mapa. Ja może oddalę ją bardzo daleko, żeby nie było wiadomo, kto jest kim i dlaczego. Myślę, że jest na tyle niewidoczna, że ktoś jak nie zoomuje, to nie zobaczy. Ta siatka, yy, ja a propos teraz samej kampanii pewnie będę mówił. Ta siatka robi robotę. Ona jest normalnie w P D F-ie, jako dodatki do handouty czy pomocy dla, dla graczy, czy dla mistrza gry. Yy, pokazuje nam relacje. Te relacje yy, niosą się z poprzedniej kampanii yy, odrobinę. I teraz na przykład my jak graliśmy, mieliśmy taki moduł, że pewna bardzo ważna osoba z poprzedniej kampanii, która powinna prawdopodobnie zginąć, no nie zginęła. Chłopaki tak to uknuli, tak to przedstawili, że ona nie była w zamku, który się, no właśnie, stał miejscem kaźni i ona, ona przeżyła. I teraz ona tutaj przyjeżdża i tutaj musieliśmy ją wpiąć sobie gdzieś w, tą, w ten ranking, to jak ona reaguje, to co robi w mieście, jak bardzo dotyka się do wizardsów, jak bardzo do, do szlachty. No i same takie, wiecie, motywy mroczne gdzieś tam tu powychodziły. No i ta grafika była nieodzowną pomocą. Tutaj też to, kto może być zły, kto może nie być zły, kto może być pod wpływem jakichś złych rzeczy, kogo można by właściwie posądzać o bycie kultystą lub nie, wiecie, to można zmienić. Czy, czy taki elf, który jest gończym grafa, może być kultystą? Czy mógł mieć wpływ? Czy jeśli pił z kimś wódkę, to, a, to już jest przyjacielem tych złych ludzi? Jak będzie reagował, jeśli, no właśnie, jeśli ich lubi? Dużo się tu działo. I te machinacje spowodowały, że myśmy grali nie wiem ile sesji a, wewnętrznego wroga. Gdzieś od jesieni, o dwie miesięcznie. Mamy kwiecień, to już jest przynajmniej osiem, dziewięć, dziesięć, około dwunastu sesji. Rozdziałów jest podobno siedem i to, co się gra na przykład w pierwszym rozdziale i w ostatnim, to nie trwa tak strasznie dużo. Mieliśmy trochę wątków pobocznych, trochę scen pobocznych. No my oczywiście gramy scenami, przeskakujemy z miejsca na miejsce, nie chodzimy każdej minuty, każdej drogi, każdej ścieżki, każdego słowa. I sama droga z Altdorfu do Middenheim zajęła nam prawdopodobnie jakieś dwadzieścia pięć minut, bo nie graliśmy sobie e, tych wszystkich spotkań i, i postojów, i jechania dyliżansem. Bo dla mnie pytaniem jest to, jakby jaka jest walka tej sceny i co ona wnosi do powieści i do dynamiki sesji jako takiej. Więc pewne rzeczy e, powiedziałbym, że nie są bardzo potrzebne, ale już jak weszliśmy do miasta, no to właściwie wszystko to, co można było zagrać, yy, graliśmy. A miasto samo w sobie gra bardzo otwarcie, to znaczy są dni, kiedy wiemy, że coś się dzieje i wiemy, że na przykład ktoś będzie o którejś godzinie gdzieś indziej. W takim razie to gdzie był wcześniej? No i mamy opisy bohaterów, mamy opisy świata yy, i z tym pracujemy, nie? Więc jakby tutaj, tutaj działo się dużo. Yy, i mieliśmy open sandbox. Chłopaki robili co chcieli, chodzili do kogo chcieli, umawiali się z ludźmi, jak mieli ochotę kogoś zbadać, sprawdzić. Mamy bohaterów, którzy są punktowani. Ważnymi elementami było to, to, że Oni byli punktowani, gracze nie moi nie wiedzieli, ile punktów jest za, za danego N P C-a, jeśli on gdzieś tutaj wchodzi do gry i, i czy go zdobyli jego przekonanie na pewno, czy nie, i na jakim muszą się skupić, żeby, wiecie, móc wpłynąć na grafa i w ogóle, że muszą wpłynąć na grafa. Więc gdzieś starałem się im też wytłumaczyć bohaterami, że nie możecie przyjść powiedzieć, że ten i ten człowiek jest zły, yy, wiecie, do szefa całego pieprzonego regionu i powiedzieć, o, on jest zły, ale taki jakiś dowód masz? No słyszałem, słyszałem, to jest za mało. Jak przyjdziesz z takim oskarżeniem na temat kogoś, do, wiecie, to nie, to nie działa. Wsadzą was do, do lochów, albo was, wiecie, poszczują sami, wypędzą was z miasta, albo was po prostu utłuką w nocy. Musi być dowód, muszą być yy, na tyle silne relacje poparcia, żeby ktoś powiedział, że oni może nie mają dowodu, ale ja im ufam, panie. I zbudowanie tej listy ludzi, których chcemy mieć po swojej stronie, yy, z jednej strony pracowało, że oni szukali tych ludzi, z każdym chcieli się troszeczkę poznać, zobaczyć, zapytać, czy to jest coś ważne, czy nieważne, jaki ma wpływ na grafa. Też to, czy jest kultystą lub nie, było dużym pytajnikiem. Jak sami oni sobie budowali w głowie swoje własne przekonania. No i potem też decyzję o tym, jak do pewnych spraw podejść, no bo jakkolwiek oni mają pieniądze, to może, no właśnie, oni, w sensie moi gracze, to yy, i mam na myśli postacie, to, yy, to władza jednak, znajomości yy, no są wysoko postawione gdzieś tam wyżej, a oni nie są jeszcze tak wysoko. Yy, kombinowali, trochę się bali, trochę szemrali, yy, też co ugrać, kogo zaszantażować lub nie, yy, biorąc też pod uwagę rzuty. No to to się tutaj dużo działo. Hmm. I zdecydowanie moduł nam bardzo, bardzo pomagał, hmm. bo ta część wewnętrznego wroga jest dobrze napisana. I to widać, że między pierwszą, drugim i trzecim rozdziałem jest po prostu gigantyczna przepaść. One były pisane dawno temu w innej konstrukcji. I ta trójeczka, tak jak teraz nam dana, jest na pewno czymś bardzo innym od pierwszej i drugiego chapteru. Śmierć na Rake ma już tą konstrukcję podróży i konkretnych modułów, które gdzieś się dzieją, gdzie możecie sami sobie wybierać, do którego modułu wejdziecie, ale są modułowe. A tutaj tak naprawdę, jeśli pójdziecie na, nie wiem, garden party albo pójdziecie na y, jakieś turnieje i tam ktoś jest i on stoi w tłumie, to co z nim dogadacie? Jak pójdziecie z nim potem na wódkę, to co z nim tam z tą wódką zrobicie? Czy on coś popuści? Czy będziecie z nim się pili? Może nie będziecie sami w ogóle pić, bo przecież jesteście za niskiego stopnia czy statusu, żeby chcieć z wami pić wódkę. Y, to jest bardzo otwarty świat i żeby wypełnić sesję sobie tymi rzeczami, które się dzieją, specjalnymi spotkaniami, yy, przede wszystkim tą intrygą, która nie skupia się na walce, bo walk mieliśmy bardzo mało, chociaż były, no to nie, nie boisz się walczyć, kiedy wiesz, że no wiesz, to się może skończyć źle, bo ktoś przyjdzie do was ze straży albo z garnizonu i a ich będzie dwudziestu z kuszami i się skończy rumakowanie.
Więc dużo rozmów z innym nastawieniem niż, niż, niż po prostu robienie tego po Warhammerowemu. <coughs> Gra nie odpuszczała. Nie odpuszczała rzeczy, nie robiła jakichś takich, wiecie, wymówek pod hasłem yy, będzie dobrze. Yy, moi bohaterowie mieli dużo expa, więc kiedy robili pewne rzeczy, mieli dużo statystyk w górę, talentów. Yy, ja sam złapałem się za głowę, kiedy widziałem, że ile, ale kiedy oni też trafiali na ludzi, którzy są wypikowani, kiedy na przykład trafiacie na szampierza i chcecie z nim walczyć, albo na kogoś, kto jest, no właśnie, wielkim magiem, albo marszałkiem gdzieś tam polnym, to walka z kimś takim no, robi się nagle też trudna, bo on ma dwie przewagi, bo on w tym miejscu bazowo ma dziewięćdziesiąt punktów yy, w walce i nagle te, te rzuty potrafiły po prostu zmieniać się, wiecie, jak w kalejdoskopie, bardzo mocno, bo ty rzucasz ileś tam, a twój przeciwnik ma dziewięćdziesiąt, jak on rzuci dziesięć punktów, to ma dziewięć S L i, czy tam osiem S L i, nie? W sensie wiecie, o co chodzi. Że te różnice potrafią skakać bardzo, bardzo, ty robisz unik, potem on ma przewagę lub nie. Yy, Jest ciężko. Finalnie finał, do którego nas gra ciągnie, jest też finałem, który jest yy, chyba gorszy niż ten, który był w Rejku, Świeczniarz z Rejk. Yy, I trochę gorszy albo mniej rozczarowujący yy, niż, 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 niż wiecie, w Bogenhafen. Ale tutaj też mamy, dojdziemy do sytuacji, w której mm, gra bardzo mocno po pierwsze sugeruje, że dobrze by było, żeby nasz złol uciekł, więc zróbcie to tak, żeby uciekł, a jak się używa mechaniki, to ucieczka nie jest takim prostym elementem, bo dzieją się czasami rzeczy, które powinny się skończyć i, i skończyć się komuś hapsy i koniec, kropka. Zwłaszcza jak gracie na module Foundry, gdzie widać na przykład tabelkę z życiem yy, lub nie widać. I też ten element tego, że jak ona się kończy, yy, to tak naprawdę zaczyna się kolejny moduł i trzeba go grać i trzeba z nim kombinować. Więc, więc no cóż możecie zrobić? Yy, trzeba bardzo ostrożnie do tego finału podejść, bardzo mierzyć się z tym, jak go rozegracie. Yy, no i sam też finał ma taki, takie, takie jedno magiczne zdanie, które mi się bardzo nie podobało pod hasłem i oni wtedy giną i umierają. I wszystkie punkty bohatera, magiczne jakieś testy, rzeczy mają w dupę, bo jak się nie udało, to znaczy, że umarli. I kropka. Yy, nie lubię. Wolę, jeśli to jest wypadkowa i jest szansa, że zginą, jest tak do tego pode-, po-, jak ktoś do tego tak podchodzi, ale jeśli ktoś podchodzi do tego właśnie w taki sposób, że no to ich zabij, sorry Winnetou, ale to nie jest moja bajka. Ogłuszanie na wezwanie to, to nie. Mm. Wolałbym, żeby była sprawczość. Gracze jak słyszeli o tym, że, że jest tak to napisane, też mi takie serio? No i wkleja mi tekst i jest, a jakbyście to czytali inaczej. I faktycznie sugestia, że, że śmierć może nastąpić po prostu jest bezpośrednia i, i trochę szokująca właśnie w takim stylu, że mamy nowoczesny moduł i jednak dziwno linearne zakończenie, które chce nas prowadzić dalej w kampanii, więc ono się musi tak skończyć, bo inaczej nie. Więc może być wszystko w tej kampanii, do wszystkiego, ale finał musi się skończyć tak i tak, bo inaczej czwórka i piątka nie wejdą, w sensie kolejne rozdziały, a jak wejdą, to musisz mocno kombinować, No bo kurczę, nie? Myśmy tego nie przewidzieli, że tak się może zdarzyć. No, no ale to cała reszta działa bardzo fajnie. Bohaterowie mają swoje smaczki, mają swoją wiedzę na tematy, pragnienia, yy, swoje backgroundy, które gdzieś tam ich prowadzą. Część wojskowa może nie do końca, ale też można sobie ugrać, gdzie oni i co chcą zrobić. Yy, no i całe tło samego Middenheim potrafi bardzo ładnie zagrać. Jeśli kupicie moduł i poczytacie o Middenheim, o gangach, o, o bogatych, o nawet o każdym jednym biednym lokalu, to tam są rzeczy, które bardzo mocno pokazują właśnie, że miasto żyje, tętni życiem i w czasie jeszcze karnawału, kiedy jest mnóstwo gości, imprez yy, i tłumne miasto, jednocześnie górskie miasto, bardzo wysoko gdzieś w izolacji takiej, wiecie, terenowej. Jest się czym pobawić. A moduł to wspiera jak najbardziej, więc moi drodzy, zerkajcie, bo, bo chyba warto. Ja jeszcze pokażę tylko tę scenę middenheimowską. Miasto jest, jest rozwinięte, ma dużo elementów i, i wydaje mi się, że, że także do następnego modułu, jeśli ktoś chce grać Rogatego Szczura, to to miejsce jest nam wyjątkowo potrzebne, niezależnie od tego, czy macie ten moduł, czy nie. Bo ja Rogatego Szczura mam i, i szczerze mówiąc, jak go pokażę na Horned Rat, to nie ma tutaj, wiecie, dodatkowych, jest mid, o, może Horned Rat w ten sposób. Jest Midland, czyli, czyli mapy Midlandu, ale nie ma nic, nic więcej, jeśli chodzi o, o różne tereny. Jest tutaj Middenheim, które jest spisane jako miasto, które jest na górze, ale wokół niego potem są lasy, dużo lasów i tereny górskich karaków i tak dalej. Nie spoileruję, chowam, nie ma, nie było. Wracamy do Middenheimu. A wy, moi drodzy, jeśli chcecie, kupujcie. Moim zdaniem warto. Warto. Warhammer sam się liczy na Foundry. Działa to bez zarzutu. Postacie są mocno rozpisane, fajne są te, te moduły podawane i z modułem Middenheim to się mega dodaje razem. Tworzy zupełnie inne doświadczenie, niż gdybyście grali po prostu przy stole normalnie. Więc nawet ta mapka modułowa, grając przy stole, mając telewizor z tyłu odpalony, z podpiętym laptopem, żeby móc sobie klikać rzeczy i otwierać i zobaczyć rzeczy, no to jest coś, co, co, co powinno zadziałać i co wydaje mi się, że jest warte pieniędzy, które za to wołają chłopaki z Crucible siedem. Ale ile wołają? Za moduł tam wychodzi jakieś trzydzieści euro, czyli sto dwadzieścia złotych. No i trzeba to przepchnąć. Drugi moduł do Middenheim jest chyba troszkę tańszy, więc w dwóch stówkach te, ja miałem te trzynaście sesji, tak? Graliśmy pół roku po dwie sesje miesięcznie. dwieście złotych na pół roku, czyli na sześć. To jest po dwadzieścia trzy złote miesięcznie i na pięciu ludzi to jest po pięć złotych miesięcznie, więc jakby chcieć sobie to kupić, to po prostu płacić trzeba jeszcze Foundry. To nie są duże pieniądze, jeśli tak to policzycie. pięć złotych na miesiąc za sesję na gracza, tak żeby zapłacić ten, ten minimalny koszt, no niech będzie dycha, zrzuty po prostu. Nie, że komuś płacicie. E, Warto, warto, nawet jeśli gracie przy stole normalnie w domu, to do, do, otworzyć to, zobaczyć, móc się tym bawić, żeby wasz M mógł to używać do tego, żeby, e, żeby gra toczyła się szybciej, barwniej, kolorowiej, żeby mógł więcej stworzyć, e, bez konieczności, wiecie, zapamiętania wszystkich podręczników w jednej głowie naraz. Po prostu będzie działać. Więc kochani, e, tyle ode mnie. Ja jestem Coen, to jest coens Cave, a to jest Foundry Warhammer, trzecia, czwarta edycja, mm, ale trzeci chapter wewnętrznego wroga, Power Behind the Throne, czyli Szara Eminencja. Ja piłem do tego jeszcze P D F-a po polsku, no i bawiliśmy się przednio. Więc, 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 więc trzynaście sesji, czternaście, dwanaście. Tak trzeba to liczyć według mnie, jak się gra y, scenami, ale też, też, też do brzegu. U nas nie było strasznie dużo roleplayu, więc, więc pewnie można by z roleplayem grać znacznie dłużej i bawić się jeszcze więcej drobnych rzeczy. Ekipa, która przyjechała, jechała od początku, więc, więc, więc pierwszy, drugi moduł też grali tymi bohaterami, którzy mocno byli zaangażowani emocjonalnie w, w stawki. Mieliśmy gościa, który też był z Middenheim, z okolic, mieliśmy oczywiście Castora Lieberunga, mieliśmy też yy, czarodzieja, więc być czarodziejem z domeny, z Kolegium Cienia też tutaj robiło ciekawe rzeczy. No i wszystko przed nami w czwartym module, o którym pewnie też się odezwę niebawem. Cześć.